Cześć, jestem Klaudia, to kanał No i już. Witam Was w szybkich odpowiedziach. Benzyna to ciekła, łatwopalna mieszanina węglowodorów otrzymana podczas destylacji ropy naftowej. Jednym z jej składników jest pentan. Oblicz, ile gramów tlenu potrzeba do całkowitego spalenia 5 gramów pentanu. Wynik podaj z dokładnością do drugiego miejsca po przecinku. Ok. Mamy się doliczyć, ile gramów tlenu potrzeba do całkowitego spalenia 5 gramów pentanu. To oznacza, że musimy sobie to zacząć od reakcji spalania całkowitego pentanu. Pentan to alkan, czyli mamy CN hop. Pentan jest piąty w szeregu. No to mamy 2 razy 5 dodać 2. W substratach zawsze jest tlen. Jest to spalanie całkowite, czyli mamy CO2 i wodę. Albo parę wodną. Dobra. I mamy tak. C5, czyli mamy 5 węgli. Dajemy tu piątkę. Mamy 12 wodorów i robimy na pół 6, dlatego że 6 razy 2 to 12. Ale to od prawej strony zaczynamy wyliczanie tlenów. 5 razy 2 to 10, dodać 6, 16 i na pół 8. I to właśnie tego mamy się doliczyć, czyli piszemy sobie x gramów tlenu, a pentanu mamy 5 gramów. Ok. Tutaj oczywiście mamy totalnie za mało danych, więc musimy się posiłkować masą cząsteczkową. I wyliczamy sobie masę pentanu i masę tlenu, którą oczywiście musimy tutaj mieć ze współczynnikiem stechiometrycznym. I robimy 5 razy masa węgla to 12 unitów. Tego mamy 12 razy 1 unit. I wymnażamy. Z tego jest 60 unitów, dodać 12 unitów daje nam to 72 unity. Tu natomiast mamy 8 razy 2, czyli 16 razy masa atomowa tlenu to 16 unitów. Ok, czyli będziemy mieć tutaj 246 unitów.
56, przepraszam. Ok, i teraz zrobimy tu sobie to proporcją. Tu mamy pentan, czyli 5 gramów ma się zrobić x gramów tlenu. To pod tym dajemy masę pentanu. 72 unity odpowiada 256 unitom. I robimy to na krzyż. 72 razy x to będzie 72x, równa się to ze sobą w mnożeniu. I dzielimy na liczbę przy niewiadomej. Mogliście to od razu też już w sumie tak zapisać. I będziemy mieć tutaj zaokrąglenie do drugiego miejsca po przecinku. Czyli jest to około, bo mamy zaokrąglenie, 17,78 gramów tlenu. Dziękuję Wam serdecznie za uwagę i no i już.